Dzień dobry, witam Państwa. Gościmy dzisiaj w stacji hodowlano-doświadczalnej NPC Lempke w Goli. Jest z nami pan profesor Witold Szczepaniak z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. W tej lokalizacji prowadzimy doświadczenie agrotechniczne z terminami siewu, z trzema dawkami nawozów azotowych i sześcioma odmianami. No dzisiaj chcielibyśmy przedstawić, w jakiej kondycji są rośliny, jak się rozwijają przy tych warunkach pogodowych, które, panie profesorze, trudne były w tym roku. Jeszcze chciałbym tutaj dodać, że w tym doświadczeniu sialiśmy rzepak w dwóch terminach. Pierwszy termin to jest termin 7 września i drugi termin opóźniony, czy może bardziej ultra opóźniony, 21 września. I dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić, w jakiej kondycji są rośliny. Także panie profesorze, co pan myśli o tych doświadczeniach?
No, dzień dobry panie Arturze, dzień dobry państwu. Tak jak tutaj zostało wspomniane, dwa terminy wrześniowe. Niestety nie udało się tego doświadczenia założyć podobnie jak w latach poprzednich. Mianowicie już w sierpniu mieliśmy zwykle pierwszy termin siewu. W tym roku mamy dwa terminy wrześniowe i możemy powiedzieć, że widać, spotykamy się 8 kwietnia, że te rośliny znacząco się różnią. Proszę zauważyć, że jeśli patrzymy na roślinę z drugiego terminu siewu, te rośliny są zdecydowanie mniejsze, słabiej rozwinięte niż rośliny z pierwszego terminu siewu. Co można dzisiaj zaobserwować? Mianowicie poza tym, że mamy różną wysokość tych roślin, to przede wszystkim te rośliny z pierwszego terminu siewu mają zdecydowanie bardziej rozwiniętą biomasę. A co się z tym wiąże, z tą biomasą? Gdybyśmy popatrzyli, jest faza odkrytego zielonego pąka i już możemy liczyć, proszę Państwa, tutaj ilość rozgałęzień, które się do tej pory rozwinęły. Oczywiście te rozgałęzienia będą się dalej rozwijały, tym niemniej widać, że ten potencjał plonotwórczy tych roślin z pierwszego terminu siewu, przypomnę, z 7 września jest zdecydowanie większy. Ta roślina ma więcej liści, większą biomasę, jak wspomniałem, też silnie rozwinięty palowy system korzeniowy z dużą ilością tutaj korzeni bocznych. Natomiast jeśli patrzymy na tą roślinę z drugiego terminu siewu, to proszę zauważyć, też już mamy tą fazę odkrytego zielonego pąka, ale jeszcze tak naprawdę tutaj pojedyncze rozgałęzienia się uwidoczniły z pąkami kwiatowymi, tym niemniej ta faza rozwojowa jest troszeczkę z tyłu, o czym wspomniałem. Ta roślina, jak Państwo możecie zauważyć, ma mniejsze liście, mniej tych liści i też słabiej rozwinięty system korzeniowy. Oczywiście trzeba tutaj wspomnieć w tym momencie, że te warunki pogodowe, o których tutaj wspominał pan Artur, które wystąpiły w roku obecnym, no nie sprzyjały tutaj roślinom z późnych terminów siewu do nadrabiania zaległości w czasie wiosny. Dlaczego? No wszyscy wiemy, co się wydarzyło. Mieliśmy z jednej strony bardzo suchy marzec, tak naprawdę na tym terenie spadło niewiele opadów i tak naprawdę można powiedzieć, że dopiero w ostatnich dwóch, trzech dniach na tym obiekcie doświadczalnym spadło 15 mm opadu, który uruchomi te nawozy, które były zastosowane początkiem marca. Tak jak tutaj przedmówca wspomniał, mamy trzy dawki azotu 100, 150 i 200 kg tego składnika zostało zastosowane początkiem marca. Tym niemniej, pomimo że te nawozy się rozpuściły, te nawozy nie mogły efektywnie działać. Dlaczego? Bo po przeprowadzonym nawożeniu praktycznie do przedwczoraj tutaj nie mieliśmy żadnych opadów, które by skutkowały tym, że ten azot, który został w nawozach zastosowany, mógł być efektywnie przemieszczany w głąb gleby.
Czy, panie profesorze, można powiedzieć o jakichś takich wyraźnych różnicach w tej chwili pomiędzy tą dawką 100 kg, 150 a 200 kg, czy raczej patrząc w tej chwili na wegetację, przebieg wegetacji, trzeba być bardziej uważnym i ostrożnym w wypowiedziach?
No, powiem tak, po lustracji tego obiektu doświadczalnego mogę Państwu przekazać, że tak naprawdę bardzo trudno jest tutaj znaleźć te różnice, pomimo że dawka była dwukrotnie większa na niektórych obiektach, bo zastosowano 200 kg azotu, na niektórych zastosowano 100 kg tego składnika. Dlaczego? No bo nie było tych warunków, o czym wspomniałem, do efektywnego przemieszczania zastosowanego azotu w nawozach w głąb gleby, żeby ten składnik mógł być efektywnie następnie pobierany przez system korzeniowy. Stąd też, gdybym nie miał tutaj wbitych tabliczek, gdzie zostało zastosowane 200 kg, a gdzie zostało 100 kg, to sam, mimo że troszeczkę chodzę po polach, mógłbym powiedzieć, że miałbym z tym problem, żeby ocenić, gdzie była wyższa, czy gdzie była niższa dawka azotu. To tylko wskazuje na to, że ten rok nam pokazuje, że nawozy zastosowane, a nawozy działające to są dwie różne sprawy, dwa różne terminy.
Dwie różne sprawy.
Nawóz będzie działał dopiero efektywnie po opadach, a tych opadów w tym roku w większości Polski tak naprawdę do właśnie tutaj tego terminu, gdzie się obecnie znajdujemy, czyli tak naprawdę było niewiele lub nie było ich w ogóle, bo na naszych obiektach doświadczalnych, które prowadzimy tutaj w Wielkopolsce, na niektórych mamy raptem 0,6 mm opadów za cały marzec, czyli to praktycznie nie było opadów wcale.
Było niewiele. No tak. Tak, tutaj sytuacja na tych naszych poletkach wygląda również podobnie. Panie profesorze, myślę, że będziemy mieli okazję spotkać się jeszcze raz w maju, 24 maja, właśnie w tej lokalizacji na Akademii Rzepaku. Także wtedy będziemy mogli więcej powiedzieć o rokowaniach na plon.
No dokładnie.
Zobaczymy.
Mam nadzieję, że te 15 mm opadu, które się pojawiło, oczywiście to nie jest tyle, które by nas Zadowalało tutaj, bo chcielibyśmy zdecydowanie więcej, ale mam nadzieję, że chociaż trochę poprawi te warunki, które tutaj muszą wystąpić, żeby ten azot był pobierany. Natomiast na co będę zwracał uwagę, że ta chłodna pogoda, która wystąpiła i właśnie ten brak efektywności pobierania azotu czy tych innych składników pokarmowych skutkuje tym, że podobnie jak w roku poprzednim, no mamy problem z pobieraniem składników i to się uwidacznia przede wszystkim na tych najmłodszych liściach, które można zauważyć, że ich odcień jest zdecydowanie jaśniejszy niż tych liści starszych i niestety, proszę Państwa, to pokazuje, że te przymrozki, które mieliśmy praktycznie przez większość marca, czy nadal jeszcze mamy chłodno, ta gleba jest nieogrzana i brak tych opadów skutkowało tym, że zarówno azot, jak i inne składniki pokarmowe w tym roku do tej pory były słabo pobierane, czego należy sobie życzyć, żeby do tego terminu, na który tutaj się 24 maja, na który się tutaj umówiliśmy na spotkanie, żeby tej wody było zdecydowanie więcej, bo to jest ten warunek podstawowy, który, proszę Państwa, no musi być spełniony, aby te nawozy, które Państwo zaaplikowaliście, no mogły efektywnie być pobierane i następnie przetwarzane tutaj w struktury plonotwórcze.
24 maja.
Te struktury, jak Państwu pokazywałem wcześniej, już się tworzą. Mamy już tutaj pąki kwiatowe, zdecydowanie więcej tych pąków kwiatowych, tak jak tu wspomniałem wcześniej, jest na tych roślinach z pierwszego terminu siewu. Tym niemniej, żeby one mogły tutaj efektywnie następnie być przekształcone w łuszczyny, a w tych łuszczynach była duża liczba dobrze wypełnionych nasion, no muszą być te opady na wyższym poziomie i tego należy sobie, Panie Arturze, życzyć.
Tak jest. Dziękuję panie profesorze, dziękujemy państwu i do zobaczenia na naszych polach w maju.
Dziękuję bardzo, Panie Arturze, dziękuję również Państwu. Do widzenia.